Ne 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 ne.
Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji komiksowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva. I dziś rozpoczynamy, można powiedzieć, przygodę z kolejną już serią komiksową. Nie do końca miniserią, chociaż chyba technicznie rzecz ujmując można tak powiedzieć, a dokładnie rzecz ujmując Star Wars Yoda, ponieważ rozpoczynamy naszą przygodę z pierwszym z dziesięciu zeszytów opowiadających o przygodach, o życiu, o historii mistrza Yody. Ten, ty, ten konkretny zeszyt nazwany jest Light and Life Part one The Coming of Jedi, czyli historia ta będzie mm, częściowo retrospekcją, ponieważ na samym początku komiksu widzimy mistrza Yodę, który siedzi sobie na Dagobah i który próbuje medytować, ale nie wychodzi mu to, ponieważ um, przemawia do niego duch, głos ducha jego mistrza, jego nauczyciela, kogoś, kto w pewien sposób przekazywał mu jakieś lekcje w przeszłości. I po tym wstępie krótkim przenosimy się do, e, na planetę Turak na zewnętrznych rubieżach dawno temu, gdzie poznajemy społeczność e, mieszkańców, ja to nazwę powiedzmy dziko-elficko-nautiliańskich, coś takiego pewnego połączenie, w której to, która to mieszka, znajduje się nad e, lokalnym jeziorem, morzem i systematycznie jest napadana przez różnego rodzaju, e, to może nie różnego rodzaju, tylko przez bandę powiedzmy napastników, którzy chcą e, im powiedzmy zabrać wszelkie dobra, żywność i, inna, i tak dalej, i tak dalej. Czyli mamy typowy wątek mieszkańców lokalnych, którzy próbują walczyć z najeźdźcami i jeden z tych mieszkańców, mały chłopiec, grzebie przy lokalnym powiedzmy statku kosmicznym, który wszyscy olewają, tylko nie on, bo jest oczywiście młody i ciekawski. Udaje mu się nawiązać połączenie i wiadomość trafia na Coruscant. I jesteśmy świadkami rozmowy w Radzie Jedi, w której to mistrzowie zastanawiają się, co zrobić właściwie z tym, z tym zgłoszeniem, że czy reagować, czy nie reagować. No i ostatecznie wypowiada się Grandmaster Yoda, który tutaj jest jakby określany tym tytułem, że on poleci osobiście na tą planetę. No i mistrz Yoda przybywa, że tak powiem, w ostatniej chwili, żeby uratować naszych bohaterów lokalnych. No i dochodzi do jednej wielkiej naparzanki, przy czym oczywiście jest to Jedi'owa naparzanka, bo mimo elementów humorystycznych to mistrz Yoda nikogo tak naprawdę nie zabija, niszczy tylko i wyłącznie bronię, pozbywa, powiedzmy, zabiera uzbrojenie swoim przeciwnikom, do momentu, kiedy wielki boss wyskakuje na żywcem wyciągniętym z Wolfensteina e, robocie wojennym, czy też maszynie wojennej e, przypominającej wielkiego jakiegoś ogara. No i oczywiście Yoda radzi sobie również z tym zagrożeniem, ale nie pozwala również zabić samego przywódcę, któremu mówi, że masz uciekać, wynosić się stąd i nie ma, e, i nie chce cię tutaj nigdy więcej widzieć, bo Yoda określa to jako swój dom. I okazuje się, Że Yoda postanawia zostać i kiedy wysyła wiadomość do e, Rady Jedi, czy też do członków Rady Jedi, mówi, że będzie na tej planecie mieszkał jako swój dom tak długo, jak trzeba będzie. No i zapoznaje się, powiedzmy, z lokalnymi mieszkańcami, ale na samym końcu widzimy, że rzezimieszkowie i tak planują powrócić i ponownie zaatakować. I sam komiks jest intrygujący. E, po pierwsze, kim jest mistrz, Jo, mistrz mistrza Yody, z którym on rozmawia na Dagobah? Czy będzie to Qui-Gon? Wątpię. Czy będzie to ktokolwiek inny? Przekonamy się, zakładam, że raczej ktoś nowy. Z drugiej strony mamy też e, oczywiście cały wątek lokalnej społeczności jest istotny, ale dlatego, że pokazuje on pewnego rodzaju, wydaje mi się przynajmniej, upadek wartości Jedi. Sam fakt tego, jak członkowie Rady na początku tego komiksu rozmawiają, czy, czy polecieć, czy nie polecieć e, za tym sygnałem. Z drugiej strony widzimy, że szaty, które noszą, mają jeszcze dosyć sporo elementów z The High Republic. Z drugiej jednak strony sama decyzja Yody związana z tym, że no lecę i tak naprawdę lecę na odosobnienie, chcę wyrwać się z Coruscant, chcę wyrwać się z tego em, całego zdarzenia i może to dobrze pasować do tego, że w pewnym momencie jeden z mistrzów mówi, że nie, mistrzu Yodo, twoje miejsce jest powiedzmy tutaj na Coruscant, co może być symbolem tego, że akcja tego komiksu, tej historii dzieje się już jakiś czas po głównych wydarzeniach z The High Republic, gdzie te wartości Jedi zaczęły już upadać i Jedi zaczęli zamykać się w sobie i Yoda w pewien sposób całą tą sytuację próbuje wykorzystać, żeby wyrwać się z domu i pokontaktować się z, nie wiem, żywą mocą, z mieszkańcami prostymi galaktyki, którzy potrzebują, czy którzy chcą przebywać z rycerzami Jedi. Więc ukazanie tego mistrza Yody, który nie jest, um, znaczy jest tutaj koksem, powiedzmy, czy jest kimś, kto jest potężny w mocy, co widzimy po tym, jak radzi sobie ze wszystkimi bandytami, jednak z drugiej strony widać, że coś go niepokoi. Widać, że jest tutaj jakaś podkładka, że będzie to przede wszystkim najważniejsza, najważniejszy element, najważniejsza część tej serii komiksowej i cieszy się, cieszę się, że niezmiennie, że Cavan Scott to pisze, ponieważ on potrafi e, ogarnąć tego typu rzeczy. I mam nadzieję, że będzie to jak najlepiej funkcjonowało. Rysunkowo jak najbardziej jest w porządku, zarówno retrospekcja, znaczy zarówno Yoda na Dagobah, jak i również sama akcja jest naprawdę nieźle zaprezentowana. E, chociaż nie mogę też powiedzieć, że jest to jakaś tam wybitna rzecz. Po prostu czekamy na dalsze przygody Yody, który udaje się na, powiedzmy, odpoczynek do ludzi, którzy mają problem w galaktyce. Tak więc dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za dzisiejsze spotkanie. Standardowo zachęcam was do, y, jeżeli podoba mi się to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!